Witam, witam Was serdecznie. Tutaj mamy, słuchajcie, postać czarno-białą, czyli podali do wiadomości, że dzisiaj odszedł papież Franciszek. Kiedy tak naprawdę mm, odszedł, no to wiadomo, jak to jest, dlaczego. Dlaczego podają to do wiadomości, ponieważ my wiemy to, co oni chcą przekazać, tak? Czyli my znamy tą, słuchajcie, numerologię. Nie zasilamy tego oczywiście. Miał osiemdziesiąt osiem lat, co daje, co daje siódemkę, tak? Czyli e, siedem, e, słuchajcie, data jego, jego tam pontyfikatu, trzynasty zero trzy dwa tysiące trzynaście, siedem przecinek trzydzieści pięć, trzydzieści pięć to jest wielokrotność siódemki, no i wiadomo, trzydzieści pięć podzielone na siedem to jest pięć, dwanaście lat pontyfikatu, czyli trójka. Dzisiejsza data dwudziesty pierwszy to jest trójka, zero czwarty czwórka, tak? To już też, to już też wiemy. Tutaj kalkulator można sobie, słuchajcie, włączyć. Też środa, poniedziałek, dzisiaj jest tak, początek pontyfikatu środa, dzisiaj poniedziałek, czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa dni, dwanaście lat, jeden miesiąc i osiem dni. Także, no, także też tych wiadomości jest, słuchajcie, dużo, jeśli chodzi o zestawienia, tam jeszcze, jeszcze więcej mi wysyłacie. Nagrywam tą informację, żeby było wiadomo, że my wiemy, co oni tam kombinują, co oni tam pokazują. I teraz takie info, tak? Jeżeli, jeżeli te ich przepowiednie, inne rzeczy, pojawi się teraz czarny papież, będzie ostatnim papieżem, czyli hurra! <laughs> Koniec, koniec, słuchajcie, Watykanu. <laughs> Koniec Watykanu jest bliski, czyli się cieszymy, wracamy do normalności, religie wszystkie odejdą, już odchodzą, e, czyli nastanie, nastanie, słuchajcie, prawda, nastaje prawda, e, prawda, miłość, jedność e, i, e, i to, e, to, co, e, to, co kreujemy, te wszystkie wspaniałe rzeczy urzeczywistniają się na naszych oczach. Także kochani, więcej wiary, e, uwierzcie w to, że macie duszę, e, podnieście, słuchajcie, świadomość e, związaną właśnie z tym, że jesteście, jesteśmy potężnymi istotami, e, dusza, duszami. E, to jest, słuchajcie, najważniejsze. Skupcie się na sobie, nie jakichś tam Franciszkach, czy nie wiadomo jak, e, kto, kto ma na imię, tak? E, skupiamy się na sobie, pracujemy ze sobą. Nie potrzebujecie, słuchajcie, żadnych kursów, żadnych, e, żadnych rzeczy, żadnych prowadzących, żadnych guru, tak? Guru żadnych nie potrzebujecie, bo sami jesteście dla siebie guru i prowadzącymi. Także pozdrawiam Was. Zalecam, kochani, spacery, natura, e, im mniej ludzi, tym lepiej. Znaleźć ciszę e, i e, wsłuchać się w głos, e, swój wewnętrzny głos. Także pozdrawiam Was, trzymajcie się, e, same dobre wieści, e, świat się zmienia na naszą korzyść. E, pozdrowionka.